Nadal kolarz górski w Polsce jest niedoceniany, ale jeżeli chodzi o zawody, jest coraz więcej organizacji, coraz więcej różnych imprez, nie tylko typowo na których się ścigamy, ale również pokazów, powiedzmy w mieście. Ostatnio brałem udział w imprezie, która odbywała się w centrum handlowym. Jest coraz więcej tego typu imprez. Według mnie to jest bardzo w porządku z tego względu, że możemy ludziom, którzy mniej się interesują sportem, pokazać, na czym polega kolarstwo, że nie jest to tylko jazda w lesie, ale także właśnie w centrum handlowym czy po mieście. Moimi największymi osiągnięciami jest zdobycie tytułu Mistrza Polski w dwóch kategoriach, jako junior i zawodnik elity. Oprócz tego zdobyłem 10. miejsce na Mistrzostwach Europy w Szczawnie Zdroju w 2012 roku. Również w 2012 roku zostałem sklasyfikowany na 14. miejscu w światowym rankingu Four-Cross UCI. Oprócz tego zdobyłem Puchar Polski w Four-Crossie jako junior. Byłem drugi w Pucharze Polski w Four-Crossie już jako zawodnik elity. Zająłem również drugie miejsce w Pucharze Polski w BMX Racingu i w 2014 roku zająłem 13. miejsce w Pucharze Świata w niemieckim Winterbergu. W przyszłości chciałbym nadal, żeby kolarstwo było w moim życiu. Chciałbym robić szkolenia dla najmłodszych, czy otworzyć własny sklep rowerowy. Także mam nadzieję, że moje życie będzie opierało się na jeździe na rowerze górskim. Nazywam się Mariusz Jarek, jestem zawodnikiem enduro.